Będzie systemowe rozwiązanie, które ma rozwiązać problem zaległych w Pol- zalegających w Polsce odpadów, poinformował o tym wiceminister środowiska i klimatu Jacek Ozdoba. Senackie Komisje do Spraw Klimatu, Samorządu Terytorialnego oraz Środowiska pracowały nad nowelą ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Nowe przepisy mają sprawić, że samorządowcy rozliczą się z odpadów za dwa tysiące dwudziesty rok na korzystniejszych warunkach. Dyskusja od nowych regulacji przeszła na temat zalegających w Polsce odpadów. Wtedy padła z ust wiceministra Jacka Ozdoby zapowiedź o systemowym rozwiązaniu.
Planujemy taką inwestycję, która będzie takim rozwiązaniem, powiedzmy, w uproszczeniu państwowym, czyli taka specjalna spalarnia dedykowana do usprzątnięcia w kilku lat, harmonogram, rozwiązać to po prostu już systemowo, żebyśmy w dłuższej perspektywie mieli możliwość sprzątnięcia tego, co zalega, jest niebezpieczne. Oczywiście to wiąże się z kosztami, z ryzykiem, z analizami.
Wiceminister klimatu i środowiska Jacek Ozdoba wskazywał, że w przypadku odpadów Polska ma problem z wieloletnimi zaniedbaniami. Dokumenty, do jakich ma dostęp rząd, wskazują częste stosowanie metody na słupa. Sprawca składowiska znikał, a problem spadał na barki samorządów, które mają za małe środki, aby skutecznie unieszkodliwiać odpady. To często koszty sięgające milionów złotych, jak w Mysłowicach, gdzie środki sięgające czterdziestu milionów złotych na ten cel przeznaczył Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, podkreślił wiceminister Jacek Ozdoba.